Więc ja uważam tak, sam kryzys nie jest jeszcze dramatem. W kryzysie jesteśmy, byliśmy, będziemy. Natomiast złapanie momentu, w którym jestem w kryzysie, zanim on się przerodzi w długotrwały problem.
Zanim się mleko rozleje, nie?
Dokładnie, czyli chwycenie tej butelki w momencie, kiedy jeszcze nie spadła, ale już jest gdzieś na krawędzi, to jest ten moment, w którym trzeba by popracować nad jakimś rozwojem. Trener mentalny na tym etapie jak najbardziej pomoże. Jedną z najlepszych rad, jakie potrafię dać, jeżeli pracuję jako trener mentalny z kimś, bo trener może sobie pozwolić dawać rady, coach bardziej pyta, trener mentalny może się podzielić doświadczeniem swoim albo swoich klientów, jest taka: spróbujmy zacząć robić w życiu pewne nowe rzeczy. I zadaję pytanie, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłeś, a zawsze chciałeś?
I za to te tysiące wiesz.
Tak, ale dokładnie. I teraz słuchaj, i nagle się okazuje, że wspólnie kreatywnie zaczynamy o tym myśleć, to okazuje się, że ten człowiek ma takie rzeczy i czasami jedna iskierka potrafi wzbudzić kompletnie nową pasję, kompletnie nowe hobby, że to się zmienia na etapie życia. Więc jeżeli jestem w stagnacji, to być może potrzebuję nowego bodźca, a żeby poznać siebie i to, co mnie realnie interesuje, no to warto byłoby czegoś popróbować w życiu. Bo na przykład kryzys czy wypalenie bierze się z tego często, że jest właśnie taka forma zbyt płaskiego życia przez pewien okres czasu. No to okej, no żona wszystko dobrze, wszystko fajnie, dzieci wszystko fajnie, praca w sumie wszystko fajnie, ale to wszystko fajnie jest niewystarczające, jest za płaskie i czegoś mi tam brakuje w tym.